Siemaneczko, z tej strony Lotholt, jest dzisiaj ze mną Dromed,
Siemano!
Yoda.
Cześć.
I dzisiaj gramy sobie w Metina na Emperiusie. Dobra, ja już tworzę postać.
No a ja już mam i ludzie, zobaczcie moje itemy pro.
Dobra, ja będę pykał ninja.
A tu jakaś babka się patrzy, nie? Zaraz jej wpierdzielę. No i co ty gnoju, to on dubo, widzicie? Ja już tam EQ jakieś <laughs> znalazłem na ziemi. Co tu jest? Pet. Jakiego peta bierzecie?
Ja nie wiem, ja dopiero wbijam.
Czemu nie ma bao bao? Ja chcę bao bao.
Zobaczymy. Lodowy Feniks, Lew, Tygrys, Dzik, Pies, Renifer, Azraelus.
Czekaj, czy ja dobre królestwo wziąłem? Dobra. O, jest Dromed.
No dobra. Ja biorę Azraelusia.
Ja zakładam itemki i będę grał pod Dodgera.
Ja chyba lodowego, ja wziąłem lodowego, nie wiem czemu.
Ja wziąłem, bo on tak fajnie wygląda, tak popierdziela za mną.
Okej.
<laughs> Patrzcie.
Dobra, co mamy na start?
Jaki słodki.
Podstawowe itemki plus 9 i Dino oraz pudło peta, którego by sobie wziąć?
Tak.
Może wezmę reniferka?
Dobra, ja idę expić, ja was pieprzę.
Dobra, ja biorę reniferka. Już go sobie przywołam od razu.
Moje. Moje, moje, moje. Będę pierwszy miał drugi level.
W dupie to mam.
Ksujemy, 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 ksujemy.
Won, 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 won. Jest, wygrałem. Internety.
Dobra, ja jestem ninją, więc mi teraz będzie trochę ciężko. Później sobie zainwestuję w jakiegoś FMS-ika.
No, to będzie spoko.
O, i niekończąca pelerynka.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Joda, zgubiłeś się.
Po prostu uciekłem od was.
Joda się zgubił, nie.
O!
O.
Tutaj to jest chyba tego samego typka, co na Draconie, co nie?
Co? Nie, to jest, nie wiem, nie wiem szczerze.
Bo raczej tak, system petów jest taki sam.
Aha.
Nie wiem, ja idę, a jeszcze nie idę po skilla.
Czemu ja nie widzę swojego renifera?
No bo musisz go kliknąć.
Bo jesteś głupi.
Klikłem go.
Geniuszu.
Ale serio, ja nie widzę renifera, zobaczysz na nagraniu.
No to jesteś <laughs> słaby po prostu.
Dobra, wbite, ja to... W sumie ja zrobię teraz krótkie cięcie i to ogarnę i zaraz wrócę.
O Boże, czemu to robisz?
No, on robi cięcie, a my dalej nagrywamy.
No.
No nagrywajcie, nagrywajcie, kurde.
Jego fail. My jego faile nagrywamy.
Tak?
No. A, ja już wiem, dobra. To czekajcie chwilę, ja muszę włączyć grę i patcherem włączyć.
O Boże, nie wierzę w niego.
Uwierz.
Ja w niego nie wierzę, ja aż sobie dźwięki z gry ściszyłem, raczej ich ściszyłem.
<laughs> Lol.
Dobra,
Dobra, patcher.
Mnie też ściszył?
Co?
Nic.
Raczej was będzie słychać, tylko ja mam głośniki ściszone.
Aha, dobra, spoko.
Chyba że to działa inaczej. A nie wiem, dam tak średnio, żeby było.
Czemu to mi się nie chce spaczować? <laughs>
No bo to się trochę laguje, to tak startuje tak od... Tam chwilę trzeba poczekać.
Mhm.
Bo rudym się nie paczuje, niestety.
Czyli tobie.
No, tak bywa.
Nie, nie jestem rudy, jestem blondynem.
Ja też.
Dobra, ja już mam trzeci level Azraelusia, gdzie on jest? Musi popierdzielać za mną tak fajnie. Gdzie on jest?
Ale to się wolno robi, chodź.
Dinozaur. Tic, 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 tin, tin, dun, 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 dun.
Ej, to ja się na chwilę zmutuję, zjem kanapkę.
<laughs> Nie.
<laughs> Jezu.
Nie. Ale ogólnie ktoś mi napisał, albo nie, zacznę od tego, chcę was przeprosić za to, że nie będzie serii z Altros, ale serwer zapowiadał się fajnie, a tak naprawdę jest gównem.
Dokładnie.
Druga rzecz, któryś z gości mi napisał, że odpycham od siebie, nie, bo tam narzekam i to. No i co z tego, że narzekam? I tak jestem zajebisty. <laughs>
<laughs> Jezu.
Dobra.
Dromed 4.
A ja mam herbatkę.
A kurna co?
No umiesz tak, nie umiesz.
Dobra, już mam 18.
Co Otóż ma to, ja idę na ten.
Ty lamkę, ja jeszcze nie mam włączonej gry.
Teleportacja.
Jak widać na serwerze jest dość ludzi.
No w cholerę osób jest. Nie lognie mnie, nie lognie mnie?
No.
Nie logło mnie, patrzcie, kurna, ja idę expić.
Ja bodym gram, jak zwykle.
No, body jest mocny. Znaczy, wiesz, jak to będzie wyglądać?
A potem sobie zmienię na metala.
Ja będę z tobą metka bił, nie? Znaczy, to będzie wyglądać tak.
No.
Ty bijesz metka, ja rzucam rozproszenie ludziom, a Lothold ich będzie zabijał, nie?
No.
I tak będziemy...
Lub Bloodhole też będzie spoko na ten.
Na trucie.
Dobry na bossy, no.
No...
No.
Z tej chmurki będzie napierdzielał jak głupi. Ja robię WPK oczywiście, by mieć rozproszenie.
No ja wieczora.
I po co mnie bijesz, cieciu głupi, murzynie?
Ej, ej, jest sukces. 44% spaczowane.
Wow.
Jezu. My będziemy mieć 20 minut w filmiku, on dopiero będzie zaczynał.
Jak on to robi?
<laughs> To ja sobie zjem rzeżuszkę.
The fuck?
Co?
Mniam.
Jest!
Jem rzeżuchę.
Skill na P mam! Co zrobisz?
Tak?
Nic nie zrobisz, no. Droben najlepszy ma skille od razu na P.
No, oczywiście.
No, oni będą musieli wbijać kamulami, KU innymi.
Ja będę miał na U.
Ja będę miał kurna na Y zaraz. Boże, 300k dopiero mam, jak tu kasa słabo leci.
Kosz. Piszenie przedmiotów.
To jest jedna chyba wada tego serwera na razie, jaką zauważyłem.
Jaka?
No, że mało hajsu leci, no zobacz.
Może nie mało hajsu, to nie jest tak. I po co ja pakowałem te potki?
Ja się napić muszę. Nie wiem, po co to robiłeś. Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Jestem Bogiem.
Tak, ogólnie miałem 197 widzów, teraz mam 196, bo gościu dał mi unlike'a za to, że coś tam, że odpycham od siebie, mam to w dupie. Gdzie jest mój Azraeluś?
Ej, ej, ej!
W dupie.
Mam 75%.
<laughs>
Wow. Szał ciał.
Lol. Ja już idę do M2 XP.
Ja już dawno ekspiłem 2.
Ja was poza nagraniem trochę dogonię. Ej, słyszeliście dzisiaj nockę.
No jasne.
No to ja też, ja tutaj Tigerka mam jeszcze trochę.
A ja nie mam, nie potrzebuję, jestem hardcorem.
Ja też nie potrzebuję, ale lepiej jest.
Jestem hardcorem, plus do tego, że jutro muszę rano wcześnie stanąć, to przynajmniej nie będę musiał.
Ja też.
Nie będzie problemu ze wstawaniem.
<laughs> Ja tak samo.
Ej, ale gdzie jest ten Azraeluś, bo mu exp nie leci przez to, że go nie ma przy mnie.
Albo jest murzynem.
Te pieczęcie są zbugowane, Boże.
Nie, mój już ma czwarty poziom.
Mój ma trzeci, bo go nie ma przy mnie, czekaj.
Musi go jeszcze raz czekaj, ja też.
No staram się, ale nie wiem, czy to tym razem zadziała, czy nie zadziała. No nie działa.
Nie, ja idę do Ino M2, bo
Nie, ja jestem właśnie w Gino M2 i tu nie przychodź. Jakiś cheat mi tu przyszedł. Wypierdzielaj, szmato ruda. Kurna, jakiś ninja mnie tu będzie lał. Wypadł. Co z tego, że masz FMS-a? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra.
Dobra, spoczywałem, jestem najlepszy.
Good job. Report for feed, idiot.
<laughs> A nie gramy w Lola.
Ogólnie, no właśnie, teraz się przypomniałem. Szkoda, że ta gra nie jest po angielsku, bo przesrane by miał kto?
Ty.
Pewno nie ja.
Joda by miał przesrane.
Czemu?
No bo byś mi wszystko tłumaczył.
O Jezu.
Ej, dobra, dobra, teraz czekajcie, ja wznawiam nagrywanie.
No dobra.
Okej, dobra, już to powinno się ogarnąć. Jest Renifer?
Nie.
Nie, robię nową postać.
Da fuck.
Robię nową postać, bo tu mi się coś zbugowało z tym Reniferem. Tak więc dobra, robimy
Kurno.
To po co go brałeś?
postać.
I mi się ten Azraeluś też zbugował, bo go nie ma przy mnie.
Właśnie. A mojego też nie ma przy mnie, ale jakoś mu exp leci.
A no właśnie mojemu exp nie leci, to jest najgorsze.
Mojemu też nie.
Zbugowane pety pieprzone.
<laughs>
Dobra, ja już wchodzę z włoskim nickiem.
Nie, pewnie weźmie Rykox.
Nie, Rykox chyba było zajęte. Lodowy Feni.
Już próbował.
No nie. No nie. O, dobra,
Jest! Dobra, mam peta, okej, tak więc zaczynamy rozgrywkę.
W League of Legends.
Tak.
Serio?
Tak.
Gram Zedem, gram Zedem.
No, na supporcie w dżungli.
Tak.
<laughs>
Ej, dzisiaj grałem Evelynn na Urfie, to grałem na dżungli, na midzie i na bocie jednocześnie, bo miałem samych brązów w teamie, sprawdziłem na Nexusie same brązy.
No i co zrobisz?
No i?
Nic nie zrobisz, musisz kierować.
No, ale ja to wykierowałem, nie?
Jesteś słaby.
30 chyba druga minuta, miałem 300 chyba 27 farmy.
The fuck? Serio?
Ile masz kasy? Joda.
No zaraz ci a mam mało, bo kupowałem bołtki.
Ja mam 34K i 8 level.
Ja mam prawie jeden kakao.
Ja mam 245K. Tym koksem.
<laughs> Cieniaski. No i tak to wygląda, jak gracie z takimi cieniasami i nic później nie mają. <clears throat> Dobra, to gramy, nie? Bo czemu ja... Lothold, jaki masz teraz nick? Lothold.
Zgadnij.
Co?
Zgadnij.
Zaproś mnie. Nie, nie mów, że prosto.
Nie, ale wczoraj mówiłem tobie, że sobie zrobię taki nick.
Diablox.
Nie!
Nie wiem.
Pomyśl sobie tak. Przez co wczoraj miałeś karę na komputer.
Nie! <laughs> Nie!
<laughs> Jezu!
Ojciec Dromeda dał sobie nick.
Nie, tata Dromeda.
Nie.
Serio?
Zabiję cię, ja cię zabiję, ja cię znajdę, ja cię zabiję, nie? I kurna.
Dawaj. Ej, jak ty wziąłeś skille na P?
Ty. No musisz... Musisz KU dropić z Metinów.
Czekaj, czekaj.
No na serio.
Nie, ale tak serio, serio.
No mówię ci, KU musisz dropić z Metinów.
Wcale nie. Ja to jest u handlary jakiś.
Nie, jak zrobisz na 17 do iluś tam, to wtedy wchodzi.
Aha.
Tak jakby na M. No. Dobra, to ja już kończę. Który level masz, Joda?
Ja 3-3.
Dobra, ja tu jestem na nagraniu.
Ja 43, Boże, ale jesteście słabi.
Ja mam 10. <laughs> Dobra.
Ło, place'y, place'y, place.
Jeszcze jakiś boss run jest?
Gdzie jest Azraeluś?
Okej, boss.
Mi się zbugował Azraeluś, no Boże.
Dobra, ja się tepam już do M2, zobaczymy, czy jak dobije jakiś większy level.
Ej, nie do Gino, bo cię zabiję, bo ja jestem w Gino.
Też jestem w Gino.
Ja też.
Serio?
Jakie channele jesteście?
Trójka.
8.
Dobra, ja się tepam ogólnie do M1. M1 Shinso. O, cześć Lot.
O, spot będzie wolny.
No, wiesz go. Fajnie się tu expi, ja wbiłem 43 szybko bardzo, więc wiesz.
A opłaca się dawać tutaj w PŻ-a?
No jasne, jako drugie chyba będzie się opłacało gdzieś dawać. Jest Azraeluś, przyszedł mój pet.
Dobra.
Chodź, peto. Peto.
A czy mojemu petowi będzie
Jest, mam 1 KK, jestem hardcorem.
Braw.
Czujesz się kimś?
Kurde, padłem.
Powiesz mi to, że ten. Jezus Maria.
Jen, ninja jest beznadziejny.
Ninja jest mocny.
Serio?
No, ale na początku jest beznadziejny. Później może jest dobry.
Mocny. Mocny. Kłamiesz. Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie.
Dokładnie.
<laughs>
Ej, dobra, ja dobijam 15 level i kończę odcinek.
Czemu?
Serio? Ja dalej będę nagrywał, mój będzie tak z 20-minutowy.
No.
Mój będzie kurna godzinny.
Ja robię taki wstęp tylko.
A, to jesteś słaby po prostu, no.
Dobra, ale będę miał za to więcej odcinków.
Mnie też się spieszę.
Ej, ludzie, ja chyba zrobię cięcie i zrobię bony, bo znając życie mi nagranie wywali, gdy kliknę F7, ponieważ zmienia to pozycję moich FPS-ów, których wy nie widzicie. I wywali mi nagranie w takim momencie, a Switchbot jest tu
Dwa.
już wbudowany, jak co.
Dokładnie tak.
No bo...
Dobra, ja mam 15 level, więc
Ale ja
Dobra ludzie, to ja
tyle w
tego i tak
robię...
tym odcinku.
będę mojego używał.
Ej, daj mi zakończyć odcinek.
Ja robię cięcie, na razie. To raczej nie na razie, tylko ze...
Okej, więc
Dobra ludzie, tak więc już jestem, dodałem sobie tu bonusy do peta, wsiądziemy sobie na ten gunwo. Tak, i gdzie by tu expić? Idziemy od razu do V1 może.
Ja też tam idę. Dobra, ludziska, jesteśmy z powrotem i lecimy.
Teleportacja.
On idzie na V1, a 1 na dwójkę.
No. Nie dasz rady.
A skąd wiesz?
No bo...
Jestem ten. Body.
Ile masz HP?
23K.
To tak samo jak ja, ja mam 23,5k. O, tu idzie jakoś, to ja idę od razu do ten, czekaj.
ja sobie dopiero EQ bonuję.
O nie, nie ogarniesz, nie ogarniesz, coś ty.
Załóż się.
On jest WP-kiem.
Trudno tu jest. A no jak jakim to tak.
No ja jestem WP-kiem, JP so much. <laughs> Leży, cienias, cienias.
No ej no.
Nauczę cię, patrz.
Może być zdech.
Chłopie, oni mi nic nie robią, proszę cię. <laughs> Możesz...
Czemu mi się średnio nie chcą bić?
Pozwolę ci poksuć, no.
Nigdy do PT nikogo nie biorę.
To się wal.
Chyba że byłbyś szamanem, ale nie jesteś szamanem.
Nie, to nie.
Idę na szpony, idziesz ze mną? O, tu leżą itemki, to mi się przydadzą. Na przykład przydają mi się buty Feniksa.
No kurde, głupie NNO.
Naszyjnik z niebiańskich łez.
Ja tu robię EQ.
Niebiański łez też mi się przyda. No to trzeba było wbić NNO w tarczy.
Walę to, biorę switchbota. Sorry ludzie, zły przycisk. <laughs>
<laughs> Gdzie jest mój pet? Pet mi się zgubił znowu pewnie. Gdzie jest mój pet?
Żądlenie.
Gdzie jest mój pet? Zgubił mi się pet do cholery, no Boże.
Poszukaj w dupie, może znajdziesz.
Szukam, nie widzę.
To nie wiem.
To czekaj, ja poszukam jeszcze.
Widzisz gdzieś mojego peta?
Nie.
Trochę.
Smród się znowu zgubił, kurna.
<laughs>
Żeby mu rodzina zdechła, ej. Gdzie on jest? Czekajcie, muszę się na nowo tu tepnąć. I na jakiegoś spota od razu i... Teleportacja.
Dobra, idę na szpony.
Dasz radę?
Bo szpony mniej biją niż te moby.
No, to prawda, ale czy dasz radę sam?
Nie wiem, jak nie to trudno. To będę ekspił po jednej tej.
<laughs> Boże, ja całego spota uciągnę, nalejcie.
A ty to jesteś ty. Tego jeszcze
No bo ja wiem, kogo brać, jakie postacie brać na dany serwer. Ja wiem na przykład, że Ninja tu jest dobry do expa.
Ale ten nie wie.
Marcin, jesteś?
A kto za tobą biega?
Marcin.
Zastanów się, czy jestem. Kto za tobą biega?
Nie.
<laughs>
Ja już na spocie jestem prawie.
Nie. Ej, do przyjaciela cię dodam, chodź.
Nie przyjmuję rudych.
Chodź, chodź.
<laughs> Uuu.
Nie chcę mieć rudych przyjaciół.
Tata Dromeda, Boże.
Tata cię nie lubi.
To on się powinien dać mama Dromeda i mieć dziewczynę, nie?
Okej.
Ale nie, bo chodzi o to, że Dromed się pokłócił z tatą
Dobra, Jezus, no i co, że się
wczoraj.
Nie musisz o jego życiu mówić, gościu.
Dostał szlaban na komputer.
Czy ty się po... No każdy się pokłócił kiedyś z rodzicami, Boże.
Ładnie.
Szlaban na komputer dostał. Jaki to... O, cześć.
Dzień dobry.
<laughs> Leżysz na ziemi, a nie stoi, patrz.
To je.
Dromdziu
Daj
To jak?
doda.
PT, dam ci kanapkę.
Gdzie tu był ten największy spot szponów?
Dromdziu.
No daj PT, bo ja na razie nic nie udźwignę sam.
A ja też nic nie udźwignę.
To idziemy po Dromeda.
<laughs> Never.
Dromed nas nie doda. To jest cienias.
Fuck you, idiots. Report all kids. Noobs.
Dawaj, zespamujemy mu zaproszeniami.
Mu spamuję, nie spamuję.
Życzę powodzenia.
Jak gościu nie chce, to nie. Nic na siłę.
Później was podekspię. O, duży spot, jak ja to kocham.
Nie dziękuję. Myślałem, że kochasz w dupę.
Gdzie jest mój pet? Nie ma mojego peta, zbugował się znowu. Pajac. No, ej, zdechłem na szponach.
Chłe, chłe, chłe.
LOL? Po co ja na te szpony tak długo szedłem, jak i tak zdechłem?
Cień.
Ej, gdzie jest mój pet? O, jest mój pet.
Jakbyś z nami ekspił, to byś nie padał, ale jak nie, to nie.
Chłopie, ja na tym pierwszym spocie.
Ty Marcin, weź coś bij, bo widzę, że...
Skille rozdaję.
A gówno mnie to.
No czemu exp nie leci temu mojemu petowi? O, zaczął lecieć wreszcie.
Bo jest rudy.
No, nie zdziwiłbym się.
Pet jest rudy.
Ty, ja nie mam wystarczająco dużo energii, żeby użyć skilla.
Boże.
Lol. Ile ty masz many?
Ej, ja muszę budować z bojowego.
Ej, ty weź bij z Raptorka.
Ja też zrobię. Ale lepiej mi się ze skilli bije, nie wiem czemu.
Pod ścianę i z Raptorka.
Coś pan.
Raptorka, Boże.
No.
Kto te nazwy wymyślał?
Ludzie, dobra. Wbijemy tutaj, nie wiem, który wbijamy.
800.
Dobra, nie, wbijemy, powiedzmy.
Ja dobijam 60.
Ja dobijam też tak 70, więc widzimy się, jak wbiję 70.
A ja ekspię na nagraniu.
Narka.
Ja ekspię na nagraniu. Ile to nagranie już trwa? Joda?
Moje? Czy twoje?
No. Twoje, no mów.
Czekaj, muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć, czy wszystko ładnie nagrywa. Bo zawsze miałem jakiś problem, że mi desktop nagrywało. Czyli pulpit.
No. I co?
No. I gówno.
Ah. Dobra, łykniemy sobie jedną.
26 minut już mój odcinek.
No to ja sobie łykłem tą roskę.
No bij ty coś, bo ja z Groku sobie nie poradzę bez FMS-a. O, widzisz, ubiłem sam.
No, z moją pomocą.
Aha.
No ale ubił.
Więc dobra, ja dobiję 7-0 i może robimy drugi odcinek, co nie?
Nie, nie robię drugiego odcinka teraz.
Ale nie, chodzi mi o to, że jak wbiję 7-0 i to może jeszcze tam sam pogram. Pogramy sami tak, tak bez nagrania.
Nie no, ja już raczej będę kończył ten odcinek. Mam 60 level, to ja kończę odcinek.
Tak?
Dobra ludzie, to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.
Pa, pa.
Cześć.
Narka.
Pa, pa.